Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy ponownie w mojej łazience. Ja jestem ponownie bez makijażu, co oznacza, że będzie jakiś test. Tak, nie mylicie się. Właśnie przed chwilą brałam prysznic, dlatego też mam właśnie mokre włosy, żeby nie było. I wpadłam na pomysł, że mam ochotę na jakąś maseczkę nawilżającą, a ponieważ kilka mam nowości, jeżeli chodzi o maseczki, to stwierdziłam, że czemu by nie nagrać takiego testu na żywo jednej z maseczek. Taki spontaniczny pomysł, a ja od razu działam i nagrywam dla Was. Dzisiaj będziemy testować maseczkę, której jestem bardzo, bardzo ciekawa. A mowa tutaj o Garnier Skin Active, maseczka w płachcie lawendowa. Mega, mega jestem jej ciekawa, jak się sprawdzi. Ja ogólnie te maseczki Garnier Skin Active bardzo lubię, u mnie się świetnie sprawdzają, chociaż wiem, że nie wszyscy je lubią, ale ja jak najbardziej świetnie nawilżają skórę i świetnie się sprawdzają. Tą właśnie ostatnio sobie kupiłam, bo już ją widziałam 2 tygodnie temu, ale jakoś się nie skusiłam na nią, natomiast teraz stwierdziłam, nie, kupię ją, a jeszcze była w promocji, to już w ogóle. Także jestem ciekawa, jak ona się sprawdzi. Znalazłam, słuchajcie, kilka informacji na jej temat tutaj, więc sobie Wam przeczytam. Maska do twarzy w płachcie przeznaczona do zmęczonej cery. Została wzbogacona o kwas hialuronowy oraz olejek lawendowy. Doskonale nawilża i odżywia skórę, dzięki czemu działa niczym łagodzący kompres. Ponadto wygładza drobne zmarszczki i redukuje oznaki zmęczenia, gwarantując widoczne rezultaty. Tkanina zapewnia bezproblemową aplikację, formuła nie zawiera parabenów. Produkt testowany dermatologicznie. No i to jest ogólnie też sposób użycia. No także myślę, że maseczka może być ciekawa. Czytałam opinie, to są różne. Niektórzy piszą, że to jest zwykły bubel, że w ogóle nie czuć żadnej lawendy. Niektórzy piszą, że maska super, więc zobaczymy, jak będzie u mnie. Jeżeli chodzi o moją skórę, wy tego może nie widzicie dokładnie w podglądzie, ale nie jest za dobrze. Znaczy, teraz i tak już jest dobrze niż było, bo jakiś czas temu mnie wysadziło. Mam tutaj jeszcze sporo blizn, sporo takich większych niedoskonałości. Ale nie mam z tym problemu, żeby Wam się pokazać bez makijażu. Dobra, lecimy z testem. Taka maseczka. Jeszcze raz Wam pokażę, jak ona wygląda. Mam przygotowane nożyczki, żeby nic nie rozwalić. I nakładamy. Teraz oczywiście nie widzę nic w podglądzie, ale to szczegół. Nakładamy. Najpierw rozetniemy opakowanie.
I zobaczymy, czy ona w ogóle pachnie. Pachnie. Czuć. Czuć lawendę. Oczywiście standardowo jak maski, płachty z Garniera. Maski z Garniera są, złożona jest bardzo dokładnie, ma jeszcze tą zabezpieczającą folię, ale pachnie rzeczywiście lawendą. Dobra, nakładamy. Ja, słuchajcie, zawsze jak nakładam te maski z Garniera, to zawsze tą folię ściągam od razu. Nie, że nakładam najpierw na twarz, a potem ściągam tą niebieską folię, tylko od razu. Dobra. Nakładamy. Uwaga. Dobra, założona maska. Ja ją zawsze jeszcze tutaj wsmarowywuję w szyję. Teraz mi ciężko mówić ogólnie, ale maska rzeczywiście pachnie lawendą, więc nie wiem, czemu niektórzy pisali, że ona nie pachnie. Jeżeli chodzi o te maski Garniera, ja je bardzo lubię, tak jak Wam mówiłam, ale używam sporo masek w płachcie, bo to są moje jedne z ulubionych masek. Aplikacja, łatwość, jak się ją aplikuje i w ogóle potem tylko ściągamy, resztę wsmarowujemy, jest koniec. To jest naprawdę super, nie trzeba się bawić w żadne zmywanie. Ale powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o tą folię zabezpieczającą, to tak naprawdę tylko te maski z Garniera takie mają. Ale dobra, na opakowaniu standardowo jest napisane 15 minut. Jak wiecie, ja takie maski trzymam dużo dłużej, bo po 15 minutach ona jest jeszcze bardzo mokra. Tak więc ja idę się relaksować teraz i wrócę do Was po moim relaksie. Wróciłam do Was. Minęło, słuchajcie, pół godziny. Maska jeszcze jest troszkę nawilżona, ale ja już ją ściągam, bo jeszcze muszę wysuszyć włosy. Tak więc dobra, słuchajcie, pół godziny siedziałam, nic się nie działo, nic mnie nie szczypało, nie miałam żadnych, wiecie, dziwnych sytuacji. Także tak standardowo jak z każdą maską w płachcie. Zaczynamy ściąganie. Oczywiście jest jeszcze sporo tego, więc trzeba to wsmarować. I generalnie Wam nie powiedziałam, oczywiście jak zakładałam maskę, to czułam takie przyjemne chłodzenie, ale to praktycznie w każdej masce w płachcie mam tak, więc one takie są. Dlatego też niektórzy właśnie nie lubią takich masek w płachcie. Przez to właśnie, że tak jest uczucie zimna. Jakiś włos mi tu Lata. No i dobra, teraz zobaczmy, co tam mamy. Więc tak, skóra na pewno jest dobrze nawilżona, bo ja nawet to czuję, że ona jest nawilżona. Tutaj mam sporo takich niedoskonałości, znaczy właściwie blizn już po niedoskonałościach, ale jeszcze dosyć czerwonych, więc widzę, że to jest złagodzone. I generalnie wizualnie skóra wygląda dużo lepiej niż przed założeniem maseczki. Twarz się, powiem szczerze, lekko klei, ale myślę, że to za chwilę przejdzie, bo zazwyczaj tak po maseczkach jest. Chociaż po tych Garniera wcześniejszych nie miałam tak. Więc to jest dziwne i mam nadzieję, że to nie będzie tak. Ale generalnie tak, myślę, że skóra, tego co widzę, to widzę, że skóra dużo lepiej wygląda tak wizualnie, jest dobrze nawilżona, no i te wszystkie tutaj niedoskonałości, które mam, są złagodzone. Także co myślę o tej maseczce? Powiem Wam, że ja jestem zadowolona. Naprawdę bardzo fajna maska, nawilżenie jest duże, złagodzone tutaj te wszystkie niedoskonałości i skóra ogólnie wygląda dużo lepiej. Nie wiem, jak Wy to zobaczycie w kamerze, no bo wiadomo, światło tutaj nie jest za dobre. Mogłam sobie wziąć lampę swoją. No ale nie wzięłam. Tak więc ja jestem bardzo zadowolona. Zapach rzeczywiście był lawendy. Co prawda, jak miałam tą maskę na twarzy, to już tego zapachu nie czułam. I teraz też już nie czuję. Ale po otwarciu ta maseczka rzeczywiście pachniała lawendą. Także jak dla mnie naprawdę super maseczka i na pewno zakupię kolejne opakowanie. To by było na tyle w dzisiejszym teście. Dajcie mi znać, czy używałyście tej maseczki, czy już ją miałyście, albo czy zamierzacie ją kupić i same przetestować, bo wiadomo, że to, co się sprawdza u mnie, niekoniecznie sprawdzi się u Was i na odwrót, tak? Więc ta maseczka dla mnie może być dobra, a dla kogoś innego niekoniecznie. Także możecie sami przetestować i sprawdzić. Ja jestem mega zadowolona. Dzięki bardzo, że byliście. Taki spontaniczny film. Pamiętajcie oczywiście o śledzeniu mnie na Instagramie. Ja już zapraszam Was na moje kolejne filmy. Dzięki bardzo, do usłyszenia. Pa, pa!